Witam, Tomasz Wróblewski, Wolność w Remoncie i na dziś pytanie, czy już czas się bać recesji? To, że po latach prosperity nadejdzie spowolnienie, to właściwie kwestia zdrowego rozsądku, a nie Nobla z ekonomii. Nie będzie to dla nas wszystkich zaskoczenie. Kryzys wyziera już z pierwszych stron gazet na całym świecie. Pytanie tylko, czy to będzie zwykłe spowolnienie, czy krach, jak ten dwa tysiące ósmego czy tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Co do tego, że boom jest już za nami, w zasadzie wśród ekonomistów nie ma sporu, choć w Polsce wizja recesji wydaje nam się odległa, dość abstrakcyjna. To takie bardziej życzeniowe dywagacje antypisowskiej publicystyki niż autentyczne obawy większości Polaków. Deficyt w końcu utrzymuje się na historycznie niskim poziomie, cztery i siedem dziesiątych wzrostu gospodarczego należy do najszybciej rosnących w Europie, może nawet na świecie. W drugim kwartale dalej będziemy utrzymywali wysokie tempo rozwoju, częściowo to zasługa konsumpcji, częściowo też inwestycji publicznej, czytaj pieniądze z Unii. W trzecim i czwartym kwartale dojdzie nam jeszcze efekt poszerzonego pięćset plus na pierwsze dziecko, pięćset na opiekę nad niepełnosprawnymi, dodatkowa emerytura i wszystko to oczywiście pobudzi nam dalej konsumpcję. N B E P szacuje roczny wzrost na poziomie trzy i siedem cztery procent P K B ambitnie. To może jest spowolnieniem w stosunku do poprzednich lat, ale i tak oznaczałoby najdłuższy, najdłuższy boom gospodarczy od, no tak w zasadzie od początku gospodarki rynkowej. W Europie to już mamy zalew wskaźników rozpalonych na czerwono. W Niemczech zamówienia na towary przemysłowe spadły o dwa i dwie dziesiąte procenta, co jest niemal dziesięciokrotnie gorszym wynikiem od spodziewanego. Mamy dołującą inflację, to oznacza mały ruch w biznesie. Wskaźnik P M I dla Niemiec już dziś mocno poniżej pięćdziesięciu punktów procentowych, to jest ten próg pesymizmu. Dla Polski, tu już powinna się nam zapalać czerwona lampka, mimo doskonałych wyników gospodarczych P M I też już jest na poziomie czterdziestu ośmiu punktów. Za oceanem wskaźnik prawdopodobieństwa recesji mierzony przez amerykański Bank Rezerw Federalnych wskazuje na ponad trzydzieści dwa punkty procentowe, gdzie przyjmuje się, że po przekroczeniu trzydziestki trudno jest już tak naprawdę uniknąć załamania gospodarczego. Dalej, ceny obligacji skarbowych. Również sprawdzony miernik nastrojów kryzysowych i dziś ponad pięć bilionów dolarów, czyli około połowa wszystkich europejskich obligacji oferowana jest po ujemnych stopach procentowych. To jest rekordowy wynik. Ni mniej, ni więcej oznacza to, że inwestorzy już nie wiedzą, gdzie bezpiecznie parkować swoje pieniądze i gotowi są dopłacać niż inwestować w niepewność.
Gdyby ktoś jeszcze miał jakieś wątpliwości co do kryzysu, to polecam wskaźnik zakupów złota. Polska nie była jedynym krajem, który podwoił swoje rezerwy złota. W tym roku oficjalnie banki kupią jakieś siedemset ton złota i to są największe zakupy złota od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, od roku tuż przed stagflacją lat siedemdziesiątych. Stagnacja, inflacja, stagflacja. Będziemy jeszcze o tym mówić. Jednym słowem, plajta, w jaką powoli właśnie wkraczamy. I oczywiście może być tak, że po prostu świat zawiesi się na rok, na dwa, gospodarka przyśnie, a potem wróci sobie na ścieżkę wzrostu. Problem w tym, że oprócz cykli koniunkturalnych mamy całe mnóstwo niepokojących zdarzeń na świecie. I tak naprawdę każde z nich może stagflację przekuć w recesję. Wojna celna Ameryka-Chiny, teraz Ameryka-Indie spór, napięcia transatlantyckie Waszyngton, Berlin, Paryż, a w zasadzie to niezależnie od tego, czy wstrząs nadejdzie z Włoch, z Bliskiego Wschodu, może z jakiś chiński statek wpadnie na amerykański, albo giełdy spanikują po jakimś bankructwie czy twicie Trumpa. To bez znaczenia. Pytanie jest, jak mocno uderzy, jak długo z nami ten kryzys zostanie. Każdy kryzys wydaje nam się oczywiście wyjątkowy i kiedy nas dotyka, wydaje nam się, że jest katastrofą bez precedensu, bo właśnie nas tu i teraz dotknął. Ale przyczyny recesji, wbrew pozorom, są bardzo powtarzalne, aż do znudzenia. Carmen Reinhart i Kenneth Rogoff rok po krachu dwa tysiące ósmego roku napisali sławną już bestseller książkę Tym razem będzie inaczej. Jak pisali, jak świat światem, w całej historii zarówno kraje bogate, jak i biedne udzielały pożyczek. Pożyczały, bankrutowały, a potem odzyskiwały siły. Przechodząc przez kolejne i kolejne kryzysy, za każdym razem eksperci twierdzili, że tym razem będzie inaczej. Ale tak naprawdę to, co różni jeden kryzys od drugiego, to tylko ludzka pamięć. Ludzie po prostu zapominają i myślą, że to, co dzieje się teraz wokół nich, jest wyjątkowe i niepowtarzalne. Ludzie zapominają, piszą autorzy, ale rynki nigdy. Co i rusz wpadamy dokładnie w te same pułapki, które sami na siebie zastawiamy. Polecam tą lekturę dzisiaj jak znalazł, bo dziś jesteśmy o krok od popełnienia dokładnie tych samych błędów, co pół wieku temu. Powtórka z lat siedemdziesiątych. Na konflikt bliskowschodni nałożyły się lata etatyzmu, redystrybucji, całej tej lewicującej wtedy Europy. Trzeba było dopiero silnych, konserwatywnych rządów Margaret Thatcher i Reagana w Stanach Zjednoczonych, żeby na nowo ożywić gospodarkę. Swoją drogą to był fenomenalny okres w historii zachodniej cywilizacji. Prosperity porównywalne tylko z drugą połową dziewiętnastego wieku, z apogeum rewolucji przemysłowej. Ten nasz konsensus rynkowy, który odnowił oblicze Zachodu i Europy, Pokonał też sowieckie imperium, wyzwolił pół Europy z komunizmu. I dziś historia właśnie, właśnie na naszych oczach zatacza wielkie koło. Europa porzuca rynkowy model gospodarczy i wraca do modelu lat siedemdziesiątych. Rządzący ich liberalno-demokratyczne partie, wciąż mówią o sobie liberałowie, choć tak naprawdę z wolnością to oni wiele wspólnego nie mają. No ale powiedzmy, liberalni demokraci, broniąc się przed wypłukiwaniem ich tradycyjnego elektoratu przez partie antysystemowe, sięgają po klasyczne narzędzia redystrybucji socjalizmu. Jednym słowem, populizmem chcą zwalczać populizm. Więcej socjalizmu, więcej etatyzmu, byle nie oddać władzy. Niemcy, Francja, Hiszpania, Dania, my też zresztą jesteśmy w tym klubie, rezygnują z gospodarki rynkowej na rzecz kapitalizmu państwowego. Nacjonalizacji, a w najlepszym wypadku ścisłej kontroli, regulacji i podporządkowania interesom partii prywatnych firm. Mniej wolności, więcej świadczeń socjalnych, mniej konkurencji, więcej gwarancji pracy i płacy. Świetnie ten świat opisał swego czasu Joshua Kurlantzick w książce już cytowanej w naszym podcaście Państwowy kapitalizm. Partia Angeli Merkel, wystraszona na przykład postępami A F D i Zielonych, radykalnie zwiększyła w tym roku wydatki socjalne. C D U, teoretycznie konserwatywna partia, przyjęła w tym roku najbardziej socjalistyczny i rozdmuchany budżet w historii kraju. sto czterdzieści pięć miliardów euro, największa pula w budżecie, poszła na świadczenia socjalne, dopłaty dla najniżej zarabiających i emerytury i uwaga, podwyższone emerytury gwarantowane. To jest taki pomysł Biedronia. Gwarancje tak zwanych godnych emerytur, nawet dla tych, którzy przepracowali zaledwie kilka lat. Dziś cztery miliony Niemców, pracujących Niemców, nie mówię o bezrobotnych, cztery miliony osób dostaje zasiłki, dodatki do pensji. We Francji prezydent Macron, wystraszony wielotygodniowymi protestami, zrezygnował z podwyżek cen paliw. Ponad dziesięć miliardów euro na dopłaty dla osób o najniższych zarobkach. Tyle przeznaczył w budżecie. Wycofał się z likwidacji dwustu tysięcy etatów w administracji publicznej, ba, dał im podwyżki. No ale za to wprowadził nowe, karne podatki dla firm, które zatrudniają ludzi na krótkoterminowe umowy i coś oczywiście z naszego podwórka ograniczył i dalej ogranicza możliwość pracy dla kierowców tirów czy pracowników delegowanych. I żeby nikt przypadkiem nie miał wątpliwości, że Macron jest całym sercem z ludem, zapowiedział likwidację elitarnej szkoły administracji publicznej École Nationale, z której zresztą sam się wywodzi. Populizm populizmem.
W Danii socjaldemokraci, zaraz po wyborach, to było piątego czerwca, zobowiązali się do zwiększenia wydatków publicznych, za co zapłacą, podnosząc najwyższy próg podatkowy do pięćdziesięciu pięciu, ponad pięćdziesięciu pięciu procent. Duńscy socjaldemokraci, podobnie jak PiS, ale też podobnie jak Merkel, z powrotem również obniżyli wiek emerytalny. W Hiszpanii premier Pedro Sanchez, socjaldemokrata, żeby wygrać wybory z prawicową partią Vox, podniósł o dwadzieścia dwa procent do dziewięciuset euro płacę minimalną i, i o trzy procent minimalną emeryturę. Przy okazji dostało się coś ekstra urzędnikom, dwa procent pożyczki. A wszystko kosztem, wiadomo, podatek z trzydziestu pięciu procent skoczył na trzydzieści siedem i trzy dziesiąte procent i już zapowiadana jest w Hiszpanii podwyżka C I T u. Tam, gdzie antysystemowcy wcześniej wy-, przejęli władzę, na przykład na Węgrzech, w Polsce, we Włoszech, tam też rządy zrozumiały, że na niczym nie zbija się tylu lojalnościowych punktów wyborców, jak właśnie na darmowych pieniądzach. Te wielkie tożsamościowe programy, walka z imigrantami, L G B T, patriotyzm, to wszystko powoli gdzieś spychane jest w tło, a na frontową linię wychodzą programy socjalne. Cała niemal ostatnia konwencja PiS w Katowicach to przypominanie ludziom, ile to się udało ściągnąć z podatków, żeby potem sprawnie pieniądze rozdać. Podobnie jak włoscy, francuscy, duńscy etatyści, a te pięćdziesiąt lat temu pewnie cała zachodnia Europa, polski rząd konsekwentnie zwiększa też udział państwa w gospodarce. Najpierw nacjonalizując kolejne banki, potem wykupując udziały w prywatnych przedsięwzięciach. Za tym idą też wielkie programy, Mieszkanie Plus, holding spożywczy, holding rolny. Państwowy kapitalizm w pełnej krasie, gdzie systematycznie przybywa regulacji, a ubywa swobody rynkowej. Że przypomnę, zakaz otwierania sklepów w niedzielę, zakaz obrotu ziemią rolną, zakaz posiadania aptek przez osoby bez wykształcenia farmaceutycznego. We Włoszech nowy lewicowo-prawicowy rząd przymierza się do nacjonalizacji linii lotniczych i przejęcia kontroli nad rezerwami złota w banku centralnym. To jest ciekawa ustawa, która ma nakazać bankom, akcjonariuszom Banku Rezerw, żeby sprzedały swoje akcje Skarbowi Państwa po cenach nominalnych z lat trzydziestych. W sumie dwa tysiące czterysta jedenaście ton złota banki mają sprzedać po siedemnaście dolarów za uncję. Przy-, przypomnę, dzisiejsza cena uncji, y, złota to jest tysiąc trzysta dolarów. Różnica jakichś stu miliardów dolarów, które poszłyby na finansowanie obietnic socjalnych, I oczywiście nowych pomysłów nacjonalizacyjnych. Angela Merkel, ta nie mówi o nacjonalizacji, ale ma na to taką swoją własną formułkę. Ochrona niemieckiego kapitału intelektualnego, co sprowadza się do kupowania przez państwo udziałów w rodzinnych spółkach dla udaremnienia przejęć przez obcy kapitał. Nowa strategia gospodarcza rządu zakłada też liberalizację przepisów antykonkurencyjnych, tak żeby niemieckie koncerny mogły bez trudu kupować mniejsze firmy i budować przewagi, jak mówią, konkurencyjne. Peter Altmaier, minister do spraw gospodarki i autor wspomnianej już strategii przemysłowej, powiedział, wprost powiedział, że jest to próba udobruchania skrajnych ugrupowań politycznych. No i nie zapominajmy też o tym, co państwowi kapitaliści lubią najbardziej, czyli nowe podatki bankowy, handlowy, emisyjny. Rządy prześcigają się w innowacyjnych pomysłach. Zwrot o sto osiemdziesiąt stopni w stosunku do tego, co czterdzieści lat temu zaczęła Margaret Thatcher. Czyli niższe podatki, mniej regulacji i wielka prywatyzacja zamiast nacjonalizacji. Rozwój gospodarczy postępował proporcjonalnie do procesu prywatyzacji. Tak, tak naprawdę ta prywatyzacja zapewniła rozkwit gospodarczy Europy na kolejne dziesiątki lat, aż do dziś. Oczywiście mają rację ci, którzy twierdzą, że redystrybucja też może napędzać gospodarkę. Może, ale do czasu. pięćset plus zwiększy konsumpcję, nakręci podaż, ale te pieniądze to nie jest efekt niższych wydatków państwa, oszczędności, to efekt wyższych obciążeń podatkowych. Typowa redystrybucja. Żeby dać na pierwsze i na drugie dziecko, wszyscy muszą dalej płacić wysokie podatki, mimo oczywiście doskonałej koniunktury. Gdyby dla przykładu czterdzieści miliardów złotych, jakie rząd wyda na rozszerzenie świadczeń socjalnych, wykorzystał na podwyższenie kwoty uzyskania przychodu, to nie tylko osoby do dwudziestego szóstego roku życia nie musiałyby płacić podatku P I T, ale nikt, kto zarabia poniżej ośmiu tysięcy złotych. Wszyscy do ośmiu tysięcy złotych zostaliby zwolnieni z podatków. To byłaby autentyczna reforma. Inwestycja w rozwój, a nie demotywator. Zachęta do niepracowania. To nie przypadek, że współczynnik aktywności zawodowej Polaków jest właśnie na tak niskim poziomie. pięćdziesiąt pięć procent przy średniej europejskiej siedemdziesiąt jeden procent. W Europie rośnie, w Polsce cały czas brakuje ludzi i współczynnik spada. Wiecie Państwo, kto był pierwszym zagorzałym krytykiem redystrybucji socjalistycznej i straszył, że to nastąpi potem dezaktywacja zawodowa? Nie zgadniecie. Ani Thatcher, ani Ronald Reagan, ani nawet wcześniejsi liberałowie, tylko, uwaga, Karol Marx. Znamy go oczywiście z szalonych wizji historii napędzanej wojną klas i to jego tomisko Kapitał, ale pod koniec swojej kariery w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku Marx napisał fascynujący list do przyjaciół który zatytułował Krytyka programu Gotha, programu niemieckiej partii robotniczej, która proponowała wtedy, dziś co tak chętnie państwa europejskie uprawiają, postęp socjalizmu poprzez zwiększanie redystrybucji. Koncept, jak to nazywali, nazywała partia robotnicza, sprawiedliwego podziału. Marks nazwał to wulgarnym socjalizmem. Swój wywód zaczyna od pytania, co to tak naprawdę jest sprawiedliwy podział, sprawiedliwy system. Czy ten, kto jest silniejszy, mądrzejszy, więcej pracuje i więcej wypracowuje, pisał Marks, ma dostawać tyle samo, co inni? Dalszych wywodów Marksa nie będę przytaczał, ale to Marks jako pierwszy zauważył, że redystrybucja dochodu przez państwo jest niesprawiedliwością społeczną i zagrożeniem dla wszystkich, dla wszystkich obywateli. To po prostu nie działa. Redystrybucja czy kapitalizm państwowy uderza właśnie w najuboższych. Kurczę, nawet Marks wam to mówił. Po krótkim okresie hossy nadchodzi powszechna pauperyzacja, stagflacja, depresja, recesja, jak chcecie to nazwijcie. To skąd przyjdzie do nas? Kiedy przyjdzie kryzys? Przyjdzie od nas. Ekonomia to nauka o powtarzalnych reakcjach rynku na powtarzalne zachowania człowieka. Możemy nie pamiętać recesji z lat siedemdziesiątych. Człowiek zapomina, ale gospodarka pamięta. Nigdy nie zapomina. Zapraszam na kolejny odcinek Wolności w Remoncie na kanale YouTube Warsaw Enterprise Institute, a w wersji audio w Spotify i w podcastach iTunes.